Witajcie wszyscy, mam nadzieję, że u was wszystko w porządku. Dziś zamierzam podzielić się czymś, co jest mi bardzo bliskie, opowieścią, która ukształtowała mnie w kobietę, którą jestem dzisiaj. Opowieścią o sprawiedliwości, o odporności i o tym, jak czasami największa strata może stać się początkiem czegoś niesamowitego. Zanim zanurkujemy głęboko, dajcie znać w komentarzach, czy ta historia was porusza i skąd oglądacie. Uwielbiam słyszeć, jak daleko sięga moja historia. Nie zapomnijcie też kliknąć subskrybuj, żeby nie przegapić następnego rozdziału. Dziękuję i teraz pozwólcie, że opowiem wam wszystko. Moje imię to Emilia i kiedyś, nie tak dawno temu, moje życie kręciło się wokół słowa i obrazu małej, ale szanowanej firmy wydawniczej w sercu miasta. Byłam tam od lat, od kiedy skończyłam studia, rzuciłam się w świat książek i papieru, zapach druku i szelest stron. Zaczynałam jako asystentka redaktora, potem awansowałam na młodszego redaktora, aż w końcu po pięciu latach ciężkiej pracy stałam się pełnoprawnym redaktorką, odpowiedzialną za jedną z najbardziej dochodowych serii w katalogu firmy. Moja praca była moją pasją, moim powołaniem. Widziałam potencjał w surowych manuskryptach, dostrzegałam diamenty w chaosie liter i słów. Z każdym ukończonym projektem czułam, jak wzrastam, jak moja wiedza i intuicja stają się coraz ostrzejsze, coraz bardziej niezawodne. Byłam dumna z tego, co robiłam, z relacji, które budowałam z autorami, z poczucia przynależności do czegoś większego. Edward, właściciel słowa i obrazu, był człowiekiem starej daty, z siwymi, starannie zaczesanymi włosami i zawsze nienagannym krawatem. Był uosobieniem sukcesu w dawnych czasach, człowiekiem, który zbudował imperium na intuicji i twardej ręce. Ale czasy się zmieniły, a Edward niekoniecznie nadążał. Jego metody były archaiczne, jego wizja ograniczona tradycją. Często czułam, że widzi mnie przez pryzmat młodej, ambitnej kobiety, którą z łatwością mógłby kontrolować. Widziałam w jego oczach cień protekcjonalności, coś, co zrzucało mnie do roli wiecznie niedoświadczonej, mimo moich osiągnięć. Pan Stefan, jeden z innych dyrektorów, był bardziej otwarty na nowe pomysły, ale jego głos rzadko przebijał się przez apodyktyczną postawę Edwarda. Reszta kolegów z biura była mieszanką typów. Niektórzy byli znużeni, niektórzy obojętni, a kilku, tak jak ja, wierzyło w to, co robiliśmy, ale zbyt obawiało się sprzeciwić Edwardowi, by coś zmienić. Czułam się w tej firmie jak dobrze naoliwiona maszyna, która działa bez zarzutu, ale której nikt nie docenia, dopóki się nie zepsuje. Moje pomysły, choć często przyczyniały się do sukcesu, były regularnie przypisywane innym lub, co gorsza, odrzucane, tylko po to, by Edward mógł je odkryć i zaprezentować jako swoje własne. Tłumiłam to uczucie niesprawiedliwości głęboko w sobie, wmawiając sobie, że liczy się praca, a nie uznanie. Byłam naiwna, wierząc, że ciężka praca zawsze zostanie nagrodzona.
Pewnego deszczowego wtorku zapach kawy unosił się w biurze jak zawsze, a klawiatury stukały w rytm codziennej charówki. Zostałam wezwana do gabinetu Edwarda. Serce zaczęło mi bić mocniej, ale próbowałam to zignorować. Edward siedział za swoim masywnym mahoniowym biurkiem, które zawsze przyprawiało mnie o lekki dyskomfort. Nie było tam Stefana ani nikogo innego. Tylko on i ja, a powietrze było gęste od niewypowiedzianych słów. Emilio, zaczął, a jego głos był zimny i formalny, muszę panience przekazać pewną informację. Firma przechodzi restrukturyzację. Zmiany są konieczne, czułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Znałam te słowa. Słyszałam je już wiele razy, ale nigdy nie myślałam, że usłyszę je w stosunku do siebie. Moja rola? Zapytałam, czując, jak mój głos drży, pomimo moich wysiłków, by go uspokoić. Edward westchnął ciężko, jakby to on był ofiarą tej sytuacji. Pańska rola w firmie dobiegła końca, Emilio. Pańskie usługi nie są już dla nas potrzebne, wypowiedział te słowa bez mrugnięcia okiem, bez cienia empatii. To było jak wyrok, zimny i ostateczny. Moje myśli zaczęły się ścigać, próbując zrozumieć. Ale dlaczego? Moja seria. Moja praca. Przecież wyniki mówią same za siebie. Edward uniósł dłoń gestem, który miał zakończyć dyskusję. Pańskie wyniki są oczywiście zadowalające. Ale są pewne niejasności. Pewne skargi, że nie jest panienka wystarczająco lojalna wobec wartości firmy. Pojawiły się plotki o pańskich kontaktach z konkurencją, choć nie mamy na to dowodów, to samo podejrzenie jest wystarczające. Szukamy kogoś bardziej zorientowanego na przyszłość firmy. Czułam, jak furia unosi się ode mnie jak dym, ale jednocześnie paraliżował mnie szok. Plotki? Skargi? Lojalność? Kto to powiedział? Przecież oddałam tej firmie całe serce. Nagle Edward uśmiechnął się uśmiechem, który był bardziej grymasem. Emilio, zastąpi pana moja bratanica, Klara. Jest młoda, pełna zapału i, co najważniejsze, w pełni rozumie naszą wizję. Wierzę, że wniesie świeże spojrzenie. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że to nie miało nic wspólnego z moją pracą, moją lojalnością czy moimi niejasnościami. To była czysta, rażąca niesprawiedliwość. Bratanica Edwarda, dziewczyna, która ledwo co ukończyła studia i nie miała żadnego doświadczenia w branży wydawniczej, miała zająć moje miejsce. To był cios poniżej pasa, upokorzenie publiczne, bo wiedziałam, że Edward natychmiast rozgłosi tę wiadomość, kreując moją osobę na kogoś niekompetentnego lub nielojalnego. Czułam, jak moja godność rozpada się na kawałki. Edward wręczył mi kopertę z moimi dokumentami. To wszystko, Emilio. Możesz opuścić biuro natychmiast. Proszę, abyś nie wracała. Ostatnie zdanie było jak ostrze, które wylądowało prosto w moje serce.
Wyszłam stamtąd w milczeniu, z twarzą sztywną, próbując ukryć drżenie rąk. Mijałam moich kolegów, którzy nagle stali się zbyt zajęci swoimi monitorami. Nikt nie spojrzał mi w oczy. Nikt nie powiedział ani słowa. Czułam się jak duch, niewidzialna, wyrzucona. W głębi duszy, choć czułam nieznośny ból, budziła się we mnie lodowata determinacja. Wiedziałam, że to nie jest koniec. To był początek. Początek czegoś zupełnie innego. Wyrzucona na bruk, bez pracy, bez perspektyw, czułam się jak rozbity statek, dryfujący po wzburzonym morzu. Pierwsze tygodnie były koszmarem. Odcinałam się od świata, zaszyłam się w moim małym mieszkaniu, jedząc resztki i gapiąc się w sufit. Ból zdrady, poczucie bycia wykorzystaną i odrzuconą były przytłaczające. Nie mogłam spać, jedzenie nie smakowało. Każdy dźwięk telefonu napawał mnie lękiem, że to Edward, albo ktoś z byłego biura, dzwoni, by dobić mi, by upewnić się, że jestem zniszczona. Nie zadzwonił nikt. Poczułam się całkowicie osamotniona, jakby pięć lat mojego życia zawodowego po prostu zniknęło, wymazane przez kaprys jednego człowieka. Próbowałam szukać innej pracy, ale plotki rozeszły się szybko. Nielojalna Emilia, ta, która została zwolniona za kontakty z konkurencją. Każda rozmowa kwalifikacyjna kończyła się tak samo uprzejmą odmową, którą czytałam między wierszami jako „nie chcemy mieć z nią problemów”. Moje finanse topniały w zastraszającym tempie, co dodawało mi kolejnego, namacalnego stresu. Zaczęłam odczuwać realny lęk o przyszłość. Nie mogłam sobie pozwolić na drogie jedzenie, musiałam rezygnować z wyjść, ze wszystkiego, co dawało mi jakąś radość. Moja siostra, Anna, dzwoniła do mnie co kilka dni, próbując wyciągnąć mnie z domu, ale ja, ze wstydem i bólem, zawsze odmawiałam. Czułam się bezwartościowa, niezdolna do niczego. Ta izolacja była okrutna, ale też dziwnie oczyszczająca. W miarę upływu tygodni, gdy dno wydawało się być już nie tylko widoczne, ale i boleśnie dotykalne, coś zaczęło się we mnie zmieniać. Powoli, niemal niezauważalnie. Zaczęłam znowu czytać. Nie manuskrypty, ale książki o zarządzaniu, o rynkach finansowych, o budowaniu firm od podstaw. Chciałam zrozumieć, jak to się stało, że Edward mógł mieć nade mną taką władzę. Chciałam zrozumieć zasady gry, której nieświadomie byłam częścią, a w której przegrałam. Przetwarzanie tej traumy było jak grzebanie w otwartej rejni, ale jednocześnie pozwalało mi zidentyfikować źródło bólu. Zdałam sobie sprawę, że nigdy tak naprawdę nie odważyłam się podnieść głosu. Zawsze uważałam, że praca obroni się sama. Nauczyłam się, że w świecie biznesu nie zawsze tak jest. Czułam w sobie gniew, ale nie był to już gniew niszczący, lecz gniew, który powoli zmieniał się w paliwo. Paliwo do działania.
Zaczęłam codziennie biegać, wyczerpywać się fizycznie, by zabić wewnętrzny ból. Potem zaczęłam uczyć się kodowania online, czując, że potrzebuję nowych umiejętności, by nadążyć za współczesnym światem. Używałam darmowych kursów, spędzałam godziny przed ekranem, chłonąc wiedzę jak gąbka. Poczułam się, jakbym zakładała nową skórę, warstwę po warstwie pozbywając się tej starej, która była naznaczona Edwardem i jego firmą. Pewnego dnia, siedząc w kawiarni z tanim laptopem i resztką oszczędności na koncie, natknęłam się na artykuł w lokalnej gazecie biznesowej. Firma Słowo i Obraz znalazła się w kłopotach finansowych. Artykuł mówił o niefortunnych decyzjach zarządu, malejących przychodach i rosnącym zadłużeniu. Niektóre słowa były jak miód na moje uszy, choć zaraz potem poczułam przypływ goryczy. To, co budowałam, było niszczone. To, co próbowałam ratować swoimi pomysłami, czego Edward nie słuchał, teraz stawało się rzeczywistością. Bratanica Edwarda, Klara, okazała się być katastrofą. Nie miała pojęcia o branży, jej świeże spojrzenie polegało na podejmowaniu pochopnych decyzji, ignorowaniu doświadczonych pracowników i, co najgorsze, na rezygnacji z autorów, których lojalność budowałam latami. Czułam, że to był znak. Miałam wybór: albo pogrążyć się w zadowoleniu z czyjegoś nieszczęścia, albo wykorzystać tę sytuację. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułam iskierkę nadziei, która rozpalała się w pełen ogień. Przez kolejny miesiąc prowadziłam swoje małe, tajne śledztwo. Kontaktowałam się z byłymi pracownikami, którzy odeszli z firmy z podobnych powodów co ja, a także z takimi, którzy wciąż tam pracowali i byli sfrustrowani. Odkryłam, że Edward, w swoim uporze i arogancji, zadłużył firmę, inwestując w przestarzałe technologie i nietrafione projekty, podczas gdy jego bratanica, niekompetentna i niepewna siebie, pogłębiała ten kryzys, podejmując złe decyzje i gubiąc ważne umowy. Wielu kluczowych pracowników odeszło, a ci, którzy zostali, pracowali bez zapału, znużeni atmosferą strachu i niepewności. Wiedziałam, że to jest moja szansa. Wiedziałam też, że będzie to wymagało odwagi, której nigdy wcześniej w sobie nie miałam. Musiałam pozbyć się ostatniego cienia dawnej Emilii, tej, która chowała się w cieniu i bała się podnieść głosu. Pewnego wieczoru, po rozmowie z moją siostrą, Anną, która, słysząc moje plany, początkowo uznała mnie za szaloną, ale potem, widząc moją determinację, zgodziła się pomóc mi znaleźć inwestora, usiadłam przed lustrem. Wzięłam do ręki nożyczki. Moje długie, brązowe włosy, które zawsze były moją wizytówką, moje bezpieczne miejsce, stały się dla mnie symbolem dawnej siebie, tej, która pozwalała innym decydować o swoim losie. Obcięłam je. Kawałek po kawałku, włosy spadały na podłogę jak stare liście, odsłaniając nową twarz, ostrzejszą, bardziej zdecydowaną. Było to wyzwalające.
Spaliłam też stare dokumenty z słowa i obrazu, zdjęcia z biurowych imprez. Nie było w tym nienawiści, tylko chęć uwolnienia się od przeszłości. Zrozumiałam, że nie potrzebuję już aprobaty Edwarda ani nikogo innego. Moja wartość pochodziła z mojego wnętrza, z moich zasad, z mojej determinacji. Anna, choć sceptyczna, ostatecznie uwierzyła w moją wizję. Znalazła inwestora, który widział potencjał w moim planie i miał nadzieję na szybki zysk. Moja własna wizja rewitalizacji słowa i obrazu przekonała go. Byłam gotowa. Kiedy nadszedł ten dzień, moje serce biło jak dzwon, a w żyłach miałam lód i ogień jednocześnie. Był to dzień ostatecznego podpisania umów, dzień, w którym słowo i obraz miało zmienić właściciela. Przybyłam do biura punktualnie, w czarnym, idealnie skrojonym garniturze, z nową, krótką fryzurą i pewnym spojrzeniem. Nie prosiłam o pozwolenie. Po prostu weszłam. W holu stało kilku pracowników, ich twarze były zmęczone, zrezygnowane. Pan Stefan, który zawsze wydawał się być obojętny, uniósł głowę, jego oczy rozszerzyły się w zaskoczeniu, gdy mnie zobaczył. Emilia. Wyszeptał, nie dowierzając. Nie odpowiedziałam, tylko skinęłam głową, a w moich oczach było coś, co nigdy wcześniej w nich nie widział. Pewność. Weszłam do sali konferencyjnej, gdzie Edward siedział za stołem, naprzeciwko prawników, bankierów i inwestorów. Jego twarz była szara, pomarszczona stresem, a jego oczy, zawsze pełne arogancji, były teraz puste i zgaszone. Klara, jego bratanica, siedziała obok niego, wyglądając na zdezorientowaną i wystraszoną. Edward podniósł wzrok, a jego źrenice zweziły się w szoku, kiedy mnie zobaczył. Emilia. Co ty tu robisz? Jak śmiesz tu wchodzić? Jego głos był ochrypły, bez dawnej władczości. Uśmiechnęłam się lekko, choć w środku czułam lodowaty spokój. Przyszłam na spotkanie, Edwardzie, prawnik firmy, mężczyzna z siwą brodą, którego znałam od lat, podał mi dokumenty. Proszę, pani Emilio, podpis ostatniego dokumentu, a transakcja zostanie zakończona. Edward wpatrywał się w mnie, a w jego oczach malowało się niedowierzanie, potem panika, a na końcu wściekłość. Pani Emilio. Co to znaczy? Jaka transakcja? To jakaś pomyłka. Spojrzałam mu prosto w oczy. Nie ma pomyłki, Edwardzie. To transakcja sprzedaży firmy Słowo i Obraz. Jestem nowym właścicielem. Słowa zawisły w powietrzu, ciężkie jak ołów. Klara, dotąd milcząca, pisnęła cicho. Edward wstał gwałtownie, krzesło zgrzytnęło o podłogę. To niemożliwe. To nie może być prawda.
Skąd ty, zwolniona pracownica, miałabyś pieniądze na kupno takiej firmy? To jakiś żart. Jego twarz stała się purpurowa, żyły nabrzmiały na jego szyi. To oszustwo. Manipulacja. Wezwę ochronę. Mój głos był spokojny, stanowczy, pozbawiony emocji. Byłam jak skała, której nic nie mogło poruszyć. Edwardzie, pieniądze nie są twoją sprawą. Firma jest w fatalnym stanie finansowym, a ty o tym doskonale wiesz. Twoje złe decyzje i niekompetencja twojej bratanicy doprowadziły ją na skraj bankructwa. Kupiłam ją, bo wierzę w potencjał tej firmy, w to, co tu kiedyś budowaliśmy. A ty doprowadziłeś to do ruiny. Prawnik Edwarda, młody, nerwowy człowiek, pochylił się nad nim. Panie Edwardzie, dokumenty są w porządku. Wszystko jest zgodne z prawem. Nie było niczego, co mogłoby wskazywać na nieuczciwe zamiary. Transakcja została przeprowadzona zgodnie ze wszystkimi wymogami prawnymi. Nawet pan sam podpisał wstępne porozumienie o sprzedaży, myśląc, że to jakiś duży, anonimowy inwestor. Pański podpis jest tutaj, młody prawnik wskazał na dokument. Edward opadł z powrotem na krzesło, jakby nagle stracił wszystkie siły. Jego oczy krążyły po sali, błagając o ratunek, ale nie było nikogo, kto mógłby mu pomóc. Klara próbowała się usprawiedliwić, bełkocząc coś o trudnościach, ale nikt jej nie słuchał. Spojrzałam na Edwarda, na jego zniszczoną twarz, na cienie pod oczami. Nie czułam satysfakcji, nie tak, jakbym się tego spodziewała. Raczej poczułam pustkę, a potem współczucie dla tej małej, zawistnej duszy, która zniszczyła tak wiele, włączając w to siebie. Ale przede wszystkim czułam ulgę. Olbrzymią, wyzwalającą ulgę. Położyłam podpis na ostatnim dokumencie. Poczułam, jak ciężar schodzi mi z ramion, jakbym przez lata nosiła niewidzialny plecak pełen kamieni. To nie była tylko firma, którą kupiłam. Kupiłam swoją wolność, swoje poczucie wartości, swoje miejsce w świecie. Od dziś, Edwardzie, powiedziałam, podnosząc wzrok, by spotkać jego zapadnięte oczy, nie masz tu już żadnej władzy. Proszę cię, abyś opuścił biuro i nigdy więcej się tu nie pojawił. A Klara? Cóż, Klara będzie musiała znaleźć dla siebie inną drogę. Edward wstał, jego ruchy były powolne, niemal starcze. Nie powiedział nic. Po prostu wyszedł, a za nim wlokła się Klara, rzucając mi ostatnie spojrzenie pełne nienawiści, ale i strachu. Wszyscy obecni w sali konferencyjnej, prawnicy, bankierzy, inwestorzy, patrzyli na mnie z mieszanką szacunku i zdumienia. To był moment, w którym wszystko się zmieniło. To był moment, w którym Emilia, cicha redaktorka, stała się Emilią, właścicielką. Odetchnęłam głęboko. Następnego dnia rano, gdy słońce wpadało do mojego nowego gabinetu, gabinetu Edwarda, który teraz był mój, zwołałam spotkanie ze wszystkimi pracownikami. Ich twarze były pełne obaw i ciekawości. Wiedzieli, że Edward został usunięty, ale nie znali wszystkich szczegółów.
Kiedy weszłam do sali, opowiedziałam im całą historię. O mojej ciężkiej pracy, o zwolnieniu, o tym, jak Edward zniszczył firmę. Ale przede wszystkim opowiedziałam o mojej wizji. Wiem, że wielu z was jest znużonych, zaczęłam, a mój głos niósł się spokojnie po sali, wiem, że czujecie się niedoceniani. Wiem, że Edward nie dbał o wasze pomysły ani o wasz dobrobyt. Ale to się zmienia. Ta firma jest teraz moją firmą, a to oznacza, że jest naszą firmą. Będziemy budować ją razem. Chcę, żebyście czuli się tu docenieni, żebyście mieli przestrzeń na kreatywność, żebyście mogli realizować swoje pasje. Atmosfera w sali zaczęła się zmieniać. Z początku sztywna, teraz zaczęła się rozluźniać. Ludzie zaczęli patrzeć na siebie nawzajem, a potem na mnie, z nową nadzieją. Było w nich zaskoczenie, ulga, a w końcu cichy entuzjazm. Ci z was, którzy są tu z powołania, ci, którzy wierzą w tę firmę tak jak ja, macie szansę na nowy początek. Ale ci, którzy tu pozostali z wygody, lub ci, którzy aktywnie wspierali Edwarda w jego niesprawiedliwości, muszą znaleźć dla siebie inne miejsce. Nie ma tu miejsca na lojalność w stosunku do starego reżimu. Jest miejsce na lojalność wobec siebie nawzajem i wobec wizji, którą wspólnie stworzymy. Po kilku tygodniach firma zaczęła się zmieniać. Zwolniłam kilka osób, które okazały się być kompletnie niekompetentne lub, co gorsza, złośliwe i lojalne wobec Edwarda. Pan Stefan, który zawsze wydawał się być cichym obserwatorem, podszedł do mnie pewnego dnia i powiedział: Emilio, wiedziałem, że w tobie jest coś wyjątkowego. Edward nigdy nie widział, co traci. Zatrudniłam nowych, świeżych ludzi, otwartych na innowacje. Przywróciłam projekty, które Edward odrzucił, te, które sama rozwijałam. Postawiłam na nowe technologie, na silną obecność online, na bardziej zróżnicowany katalog wydawniczy. To było ciężkie, ale czułam, że buduję coś prawdziwego. Moje dni były wypełnione pracą, ale to była praca, która dawała mi satysfakcję, która była moja. Edward. Jego nazwisko zniknęło z nazwy firmy. Słyszałam, że jego bratanica ma problemy ze znalezieniem pracy, a on sam wycofał się z życia publicznego, podobno pogrążony w długach i rozpaczy. Nie czułam do niego nienawiści. Czułam obojętność. Zrozumiałam, że prawdziwa kara za jego arogancję i niesprawiedliwość tkwiła w jego własnym, zrujnowanym życiu, nie w moim zwycięstwie. Moja podróż od bycia zwolnioną do kupienia firmy była niczym innym, jak cichą rewolucją. Była to podróż, która nauczyła mnie, że czasami najtrudniejsze bitwy to te, które toczymy po cichu, z samymi sobą. Że ból i upokorzenie mogą stać się największymi nauczycielami, jeśli tylko pozwolimy im nas ukształtować, a nie zniszczyć. Zrozumiałam, że prawdziwa siła nie polega na posiadaniu władzy nad innymi, ale na posiadaniu władzy nad sobą, nad swoimi reakcjami, nad swoim przeznaczeniem. Wiem, że wiele z was może zmagać się z własnymi bitwami, z niesprawiedliwością, z byciem niedocenionym.
Pamiętajcie, że wasza wartość nie zależy od tego, co mówią o was inni, ani od tego, jak traktują was ci, którzy mają władzę. Wasza wartość tkwi w was samych, w waszej odporności, w waszych zasadach. Czasami najgorsze, co może nam się przydarzyć, to jedyna droga do odkrycia naszej prawdziwej siły. Dziś Słowo i Obraz prosperuje, odzyskało swoją dawną świetność i zyskało nową reputację jako miejsce, które ceni talent i szanuje ludzi. Patrzę w przyszłość z pewnością siebie i spokojem. Blizny z przeszłości są tam, ale nie bolą. Są raczej jak mapy, które prowadzą mnie do lepszego, silniejszego miejsca. Dziękuję, że tu jesteś i wysłuchałeś mojej historii. Jeśli ta opowieść cię poruszyła, chciałbym usłyszeć twoje przemyślenia w komentarzach. Zostaw komentarz poniżej, czytam każdy. Poświęć chwilę, aby polubić ten film, udostępnij go komuś, kto musi usłyszeć, że nie jest sam, i oczywiście zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby być blisko. Pamiętajcie, wasze historie mają tu znaczenie. Będzie więcej.